Dzisiaj mamy dzień wiatru. 27 km na godzinę i generalnie jak patrzę na trasę, to cały czas w twarz. Ale ekipa twardo jedzie. Młody jedzie, śpi już. Agnieszka z Adrianem jakieś życiowe tematy poważne. Fizyka, chemia, geografia, te sprawy. A my sobie tutaj walczymy z drogą.
Czasem tak to bywa na wsiach, że niektóre psy nam zazdroszczą i chcą jechać z nami.
Adrian, jak wrażenia z dzisiaj?
Dobrze, wieje.
Wieje? Fajny wiatr?
Słowo dnia, wieje.
Z południa?
Mówię, słowo dnia, wieje.
Słowo dnia wieje. Ja bym powiedział, kurwa, ale wiatr. Co pijesz?
Bezalkoholowe, oranżadka.
No to wiesz.
Pseudo piwo. Piwo dla rowerzystów. Żywiec dla kierowców.
Feluś, jak wrażenia z dzisiaj?
Feluś jedzie na rowerze, jak widać.
Pedałuję.
Przed chwilą pedałował.
Agusia? Kondycja?
Ja? Dobrze, że Dante wyskakuje. Kondycja fantastyczna dzisiaj w porównaniu do wczoraj. Wczoraj nie wiem, jak przeżyłam wczorajszy dzień, ale dzisiaj jest dobrze.
Dante? Co robisz?
Nie, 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 nie.
Piękny pokaz.
Dawaj, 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 dawaj.
Uwaga, zamieniliśmy się zestawami. Adrian jedzie na zestawie Łukasza. Łukasz jedzie na zestawie Adriana. No, dobrze mu idzie. A Dante widzę, że czeka na mnie. No i jak się jedzie na takim zestawie?
Jezu, za wysoko. Ale w miarę lekko. Uwaga, podrzucam.
A ja też. Pojechali.